W czasie eksploatacji obrabiarki zachodzi konieczność orientacyjnego określenia jej stanu technicznego. Dokonać tego trzeba bez używania sprzętu diagnostycznego. Najszybciej zużywają się części przesuwające się w czasie pracy po sobie, jak na przykład prowadnice łoża i sań suportu, koła zębate, tuleja konika i wiele innych. Boczne powierzchnie stożkowego otworu tulei konika i wrzeciona mogą ulegać uszkodzeniu przy mocowaniu kłów, uchwytów lub narzędzi. O stanie technicznym obrabiarki świadczy już jej wygląd zewnętrzny. Prowadnice na łożu sprawnej tokarki nie powinny mieć śladów zadrapań ani uderzeń. Widoczne ślady obróbki na całej długości prowadnic świadczą o małym ich zużyciu. Wygląd zewnętrzny świadczy także o stanie stożkowego otworu wrzeciona. Obracając pokrętłem suportu można orientacyjnie określić wielkość ruchu jałowego. Duży ruch jałowy przy zmianie kierunku obrotu śruby świadczy o luzie pomiędzy śrubą a nakrętką. Luz ten jest spowodowany zużyciem części lub niewłaściwą regulacją. Wielkość luzów na prowadnicach tokarki można mierzyć w prosty sposób. Dokonuje się tego za pomocą szczelinomierza. Przed przystąpieniem do pomiaru wielkości luzu na prowadnicach suportu poprzecznego należy przeprowadzić regulację położenia klina. Występowanie luzu pomimo regulacji świadczy o zużyciu prowadnic. Płaskość powierzchni ustalającej położenie noża w imaku narzędziowym sprawdza się za pomocą liniału włosowego. Osiowość ustawienia konika względem wrzeciona można sprawdzić orientacyjnie, zbliżając do siebie wierzchołki kłów zamocowanych w gnieździe wrzeciona i tulei konika. Dokładnych pomiarów dokonuje się za pomocą wałka kontrolnego i czujnika. W podobny sposób dokonuje się pomiarów osiowości gniazda wrzeciona względem prowadnic sań suportu oraz równoległości tulei konika.
Typowym objawem uszkodzenia lub zużycia przekładni zębatych są stuki powstające po ich włączeniu. Przykładając rękę do obudowy przekładni można wyczuć drgania spowodowane zużyciem łożysk lub kół zębatych. Dokładniejsza lokalizacja stuków i drgań jest możliwa podczas osłuchiwania stetoskopem przekładni w czasie pracy. Określając stan techniczny obrabiarki, należy sprawdzić działanie wszystkich wyłączników i przełączników. Koła zębate skrzynki prędkości i skrzynki posuwów powinny się zazębić w sposób płynny. Sprawnie powinno działać urządzenie napędu mechanicznego zarówno za pośrednictwem śruby, jak i wałka pociągowego. Stan techniczny poszczególnych mechanizmów obrabiarki wpływa bezpośrednio na jakość wykonywanej pracy. Pomiar stożkowatości toczonego wałka daje pogląd o dokładności ustawienia konika względem wrzeciona. Owalność wałka toczonego w uchwycie jest ściśle związana z biciem wrzeciona lub uchwytu. Bardzo ważnym elementem przy toczeniu jest prawidłowość wskazań skali na bębnie suportu poprzecznego. Prostym sprawdzianem jakości wskazań jest wałek wielostopniowy toczony według wskazań skali. Średnicę kolejnych stopni wałka mierzy się mikrometrem i porównuje ze wskazaniami skali suportu. Toczenie próbnej śruby i następny jej pomiar Umożliwia pośrednie sprawdzenie stanu technicznego śruby pociągowej. Wziernik umożliwia sprawdzenie poziomu oleju. Intensywność smarowania świadczy o prawidłowej pracy układu smarowania. Sprawdzenie stanu technicznego frezarki pionowej jest zbliżone do sprawdzania tokarki. Należy stwierdzić prawidłowość pracy wszystkich mechanizmów wrzeciennika, wspornika ze skrzynką posuwów, skrzynki prędkości. Osobnemu sprawdzeniu podlega prostopadłość osi wrzeciona do stołu frezarki. Najprostszą metodą sprawdzenia jest wykonanie kostki wzorcowej. Odpowiednikiem prostopadłości wrzeciona jest wzajemne położenie ścian wykonanej kostki. Wielkość zużycia rowków stołu sprawdza się przez pomiar suwmiarką. Równoległość rowków względem kierunku przesuwu stołu można sprawdzić czujnikiem. Przy sprawdzaniu prostopadłości wrzeciona wiertarki do powierzchni jej stołu można posłużyć się wałkiem kontrolnym. Sprawdzenia dokonuje się kątownikiem w dwóch prostopadłych do siebie płaszczyznach. Bicie stożkowego otworu wrzeciona sprawdza się czujnikiem. Szlifierki stanowią grupę obrabiarek o skomplikowanej konstrukcji. Warsztatową metodą sprawdzenia stanu technicznego szlifierki do płaszczyzn jest najczęściej kontrola wymiarów oraz stanu powierzchni wykonywanych części. Podobnie przebiega kontrola szlifierki wałków. We wszystkich typach obrabiarek o napędzie hydraulicznym należy sprawdzać poziom oraz ciśnienie oleju. Wszystkie obrabiarki powinny mieć w pełni sprawne osłony oraz zabezpieczenia zgodne z przepisami BHP.